Słuchajcie, wyszedłem,
See, this is what happens when you do videos in a war zone. Second time in two days. But we continue. Now, the Duma passed a law back in twenty twenty-five, this summer, which allows the F S B to, to have its own prisons.
wyszedłem na zewnątrz, żeby zapalić papierosa może
And that's why today they're able to hold suspects for long periods of time.
i może trochę ochłonąć
They're able to do this without using the Ministry of Justice.
z tego uniesienia.
This means they don't have to go through the courts. They can keep everything secret.
Ale słucham.
And that's exactly what you want when you're trying to do a purge. You have to make sure that things are secret, and then you have no oversight.
Jason Smart.
But none of this is happening truly in a vacuum. What we see today is that the Russian state is broke.
Czy to jest prawda? Czy to są fakty?
And because it's broke, the F S B is forced, one could say, to go in and steal from the other ministries.
To jest komentarz do tego, nie?
Consider this. The F S B is historically been involved in things like rackets and other sort of criminal activity.
I dobrze, potrzeba takich komentarzy. Żeby tylko fakty się zgadzały, nie?
But today in Russia, the average price of Russia's Urals crude has fallen to about fifty-four dollars per barrel.
No, dobra. A!
That's a thirty percent decline year over year.
To jest mój lunch, nie?
But it's catastrophic for the federal budget of Russia.
Muszę coś zjeść, bo prawie nic nie jadłem, a już jest godzina pierwsza.
That requires a break-even price of about ninety dollars per barrel. So as a direct result, Russia's oil and gas
A przyjechałem tutaj niby do pracy, ale nie będę pracował. Tak jak wam w poprzednim wideo pokazywałem, mam do zrobienia grout. Podłoga już jest wymyta, no nie? I ja się na to przygotowywałem już od tygodnia. Ale jakieś olewacze mi się włączyły, no nie? Olewacze. I po prostu tego nie robię. A liczę na to, że jak przyjdzie Steven, to go poproszę, żeby mi pomógł przy tej podłodze, no nie? To znaczy, kanapa to będzie za darmo, no nie? Ale transport, moja praca, słuchajcie, ja mógłbym się nagrywać w tym czasie. A poza tym, to ja myślę, że on będzie miał satysfakcję z tego, że się zamieniamy robotą, nie? A dwa, że to jest dobry człowiek i ja chcę sobie go zatrzymać przy sobie, wiecie? To znaczy, ja bym chciał, żeby on był moim przyjacielem. Bo ja mówiłem, że ja lubię Stevena. E, czuję, że to jest dobry i wartościowy człowiek. Naprawdę to czuję, chociaż może się ludziom wydawać, że jestem naiwny.
gasoline shortages are also
Jakby się zastanowić, to
today, again and again, we see that capital hell is erupting in Russia.
nie pamiętam,
This quarter alone, it's estimated about billion dollars of the country.
żebym się na przyjaciołach zawiódł kiedyś.
Today, there's something else going on. It's been accelerated by Ukraine, and that's internal collapse.
Tych, których mam i pamiętam.
The attacks by Ukraine are causing a humiliation across Russia, and that is a pretext that the F S B uses to launch its arrests.
To moi drodzy, kończymy. To ja muszę się nagrywać.
It's just recent attacks. There's a lot of reasons.
Widzicie, jak ja gadam, no nie? Jakiś powalony.